Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Zagram dzisiaj w Mortal Kombat trzy. Jako przegląd tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery tam było. Joystick hit escape. Aha, trzeba mieć joystick. Skąd ja mam wziąć joystick? Aha, no nawet sobie nie zagram bez joysticka. Myszka może? Nie. O, coś, coś poszło. Ciekawe, jak się będzie w to grało bez joysticka. A może bym sobie kupił, no wiecie, ten joystick, co był tak, tu, tu, tu się klikało, tu coś się klikało i taką, takim jednym drążkiem się obracało. Mortal Kombat trzy. Ale po co te dzwony? Dobra, Cage'em chcę zagrać. O, mysz, strzał...
Chance choose your destiny.
Czemu to jest takie rozmazane? Nie no, nowicjusz, nowicjusz. O, dobra, tu się strzałkami już steruje.
Outstanding.
A, dlatego było rozmazane, bo musiało się przysunąć.
Round one, fight!
Jaxem gram. No ale nie wiem, jak się steruje. Nic nie działa, nic nie działa. Jak ja skoczyłem? A, do góry strzałką.
Sonya wins.
Nic nie działa, żaden przycisk.
Round two, fight!
Aha.
Kabal.
Jestem zmęczony już. Co tu jest napisane w ogóle? Set keys. Aha, na padzie. Dobra, to ustawmy sobie. High punch Q, low punch W, block E, high kick A, low kick S, run D. A jak jest finisher? Dobra. Co jest wóz? To nie jest łatwe. Co to jest napisane? Network? Play?
Dobra, start game. Um, Cage, gdzie jest Cage? Nie ma Cage'a w tej części?
Sheeva, choose your destiny.
No nie! Czemu tu jest ten czas na kliknięcie?
Outstanding.
No dobra, gram jakąś typiarką.
Round one, fight!
Sne Snewa? To ona ma cztery ręce. No i czemu nie działają mi te przyciski, co ustawiłem? Czemu nie ma? Czemu to nie działa?
Liu Kang wins.
No dobra, tylko że kontrolsy nie działają, co ustawiłem. No zobaczcie, nie, a nie zapisało się. Jeszcze raz. Q, W, E, A, S, D. A, accept. Nie kliknąłem wcześniej. Start game. No tak nie ma Cage'a, to idę Jaxem.
Jax, choose your destiny.
Ale jak mało czasu jest w ogóle na wybór.
Outstanding.
To samo mi zaakceptowało.
Round one, fight!
O dobra, działa. Ej, uderzył mnie. Ale nas nadstawił ryja. Ej!
Kano wins.
Kano.
Round two, fight!
O rany, jaka trudna jest ta gra. A, to jest to. Co chciałem. Co działało w, Mar- w Mortalu dwójce. Tylko tam Cage'em grałem. O nie! O nie! W ostatniej chwili, zobaczcie ile mam życia.
Round three, fight!
Zostaw mnie.
Finish him. Well done.
Uff. Co to jest ten? To nie jest Cage?
Round one.
Sub-Zero to jest? Przecież nawet nie wygląda jak Sub-Zero. O! Jaki zarąbisty teleport zrobiłem. Ej, przeskoczyliśmy na inną arenę, ale super. Sub-Zero wins.
Wins.
Ale szkoda, że nie ma tej klasycznej swojej zbroi.
Two, fight!
A. O! Jakiś lodzik puściłem w kosmos. Szupy! O, mnie rzucił.
Wins.
Chciałem też umieć takie ciosy.
Round three, fight!
Jak ty to w locie zrobiłeś? No bij go! Czemu jestem taki słaby?
Finish him. Wins.
Ciężka jest ta gra. Dobra, jeszcze raz. Teraz zagram... Co to jest to?
Strike. Round one,
Sta... Stalker? Stalker?
Well done.
Mua, oj. Kurde, tak blisko byłem, no. Jedne, jeden cios.
Two, fight!
O, się dałem, jak dziecko. I koniec. O rany.
Wins.
Ale jeszcze raz. Teraz zagram złotym. Skorpion to będzie?
Cyrax.
Xyrex?
Round one,
A, Cyrex. O, ale potężny Cyrex. Czemu w trójce są inni bohaterowie niż w jedynce i dwójce?
Round two, fight!
No ty łobuzie, ale dobry ma cios z tym kopnięciem. O, ja też tak umiem. Ej, nawet lepsza kontra jest z tym skokiem chyba. Kurde, nie, jednak nie.
Wins. Round three, fight!
Dobra, klikam wszystko. Jazda, jazda z cyborgiem. O! Jak go złapałem śmiesznie.
Co to ma być za cios śmieszny? O. Nie wiem, jak się finiszuje nadal.
Wins.
Cyrax wins. Wraz z blondynką.
Round one, fight!
Sonia.
Superb.
O, ona też tak potrafi? Wow!
Sonya wins. Round two, fight!
Ale mi siadło, co? Tak można? Yeah!
Wins. Round three, fight!
A czy postacie mają tu jakieś unikatowe ciosy swoje? Ona chyba to bicie od dołu ma takie unikatowe. Kurde, no. Aj. No i koniec, tak? Dwa... A... Dobra, nie chce mi się już. Game over. Dziękuję za ten odcinek z Mortal Kombat trzy. Zapraszam do następnej części. W karcie na środku ekranu wyjechała. Czwarta prawdopodobnie. Po trójce zwykle jest czwarta. I żegnam się z wami. Zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję i widzimy się. Na razie, cześć, pa!